Był sobie świat pełen żywych robotów. Wszystko układało się fajnie do czasu, gdy pewnego dnia zły wypadek miał miejsce w głównym generatorze prądu. Brak energii dla miasta. Brak energii, brak życia. Miasto pogrążyło się w głębokim śnie. Dobrej nocy, roboty. 10 tysięcy lat później. Kontrola. Użyj myszki. Znajdź i aktywuj główny generator prądu. Jak widzimy, burza przywróciła do życia naszego głównego bohatera, którym tutaj kierujemy, robota. Gra jest gra, która nazywa się Little Wheel. Jest klikaczem. Ostatnio na moim kanale jest pewnego rodzaju moda na klikacze. Mam ochotę na tego rodzaju gry. Są one urocze, mało znane, bo zwykle gry darmowe są mało znane, a Little Wheel jest grą darmową i naprawdę bardzo sympatyczne, bardzo fajnie się w nie gra. Dlatego chciałem Wam zaprezentować kolejną z nich. I mamy przed sobą pierwszą zagadkę. Tutaj jest jakiś układ 9 przycisków i jakaś dźwignia, którą możemy aktywować ten układ, który ustawimy. A tutaj na lornetce czy na jakiejś lunecie sprawdzamy, jaki powinien być poprawny układ przycisków, czyli białymi przyciskami powinny być te z numerem od lewej, od górnego rzędu trzecim, piątym, siódmym i dziewiątym. Trzeci, piąty, siódmy i dziewiąty pozostają białymi. Gdybyśmy ustawili źle, to by pojawiło się czerwone światło, ale wszystko jest w porządku, więc pojawiło się białe światełko. Zjeżdżamy. Bardzo podoba mi się wizja właśnie takiego robotycznego świata. Zupełnie innego od tego z machinarium. Spójrzcie na barwy. Wszystkie elementy tutaj otoczenia są czarne. Może czarno-białe, bo mają również białe elementy. Dobrze, wejdźmy tutaj. I tutaj znajdują się jakieś urządzonka. Tak, włączmy je wszystkie. Wyjdźmy stąd. No i teraz podejdźmy do prawej strony.
W ten oto sposób aktywowaliśmy kolejną windę, którą znów zjeżdżamy niżej. To, co mnie urzekło w tej grze, to jest piękna, taka jazzowa muzyka. Jest tu jeden motyw, bo gra jest bardzo krótka i nie ma potrzeby też wymyślania większej ilości, czy wdrażania do gry większej ilości muzyki. Naprawdę ten motyw się nie nudzi i można go słuchać, on nie dość, że tutaj pasuje do tej gry, to można go słuchać nawet w Winampie. Przynajmniej dla mnie jest on cudowny, mógłbym go słuchać godzinami. Dobrze, kręcimy tutaj kółkiem, jeszcze takim kołowrotkiem, tutaj jeszcze pociągamy za dźwignię, ale nic się nie dzieje. Musimy tutaj podejść, bo co? W tej chwili nasz pociąg nie ma paliwa i musimy zatankować. Podjeżdżamy tutaj do naszego pociągu. Właściwie <laughs> podciągamy do pociągu, tak. Napełniamy go paliwem. No i teraz spróbujemy ruszyć. Kręcimy kołowrotkiem, pociągamy za dźwignię i ruszamy. Jest to oczywiście darmowa gra. Jest to oczywiście urocza gra. To, co jest warte zauważenia, że tego rodzaju gry, przynajmniej te, które ja pokazuję na swoim kanale, także Machinarium, Botanicula, Samorosty, to są gry dla wszystkich. W nie równie dobrze mogą grać dzieci, nawet kilkuletnie, i dobrze się przy tym bawić, bo tego rodzaju produkcje mają w sobie wiele takiego wdzięku, naturalnego uroku. Mogą grać z powodzeniem w nie także dorośli, młodzież, więc to są gry dla wszystkich. Dobrze. Teraz, jak widzimy, podróżujemy takim pociągiem, który porusza się na specjalnym wyciągu, natomiast pod sobą nic nie ma, więc to jest, również bardzo mi się podoba taki środek lokomocji, środek transportu. I możemy sobie tak podróżować w nieskończoność, no aż nam się nie znudzi. I wtedy naciskamy, znów wciągniemy dźwignię, właściwie hamulec. Widzimy, wagony są ponumerowane od 72 do 76. Zatrzymaliśmy się, ale dalej nie pojedziemy, bo widzimy ten most, czy ten rodzaj wyciągu, jak go nazwałem, jest zbyt wysoko, przynajmniej kolejna jego część, więc musimy go troszkę obniżyć.
Jest to również bardzo łatwe. Te kółka muszą być ułożone jedno nad drugim, tak jak teraz. No a te są za bardzo na prawo. Żeby most zjechał, one muszą być ustawione właśnie tak jak teraz. No i tym środkowym kółkiem opuszczamy most w dół. Nasz robocik sympatyczny zrobił sobie lekkie kuku, ale już może wracać do swojej ciuchci powietrznej, tak. I ruszać dalej. Wizja tego miasta niezwykle mi się podoba. I ta kolorystyka, i w ogóle kreska, i pomysł na nawet fabułę i na ten ciąg zdarzeń, to wszystko ma swój wielki urok. Jestem pod wrażeniem. Szkoda, że grę można przejść w kilka minut. No nic, doszło do większego tym razem wypadku. Na szczęście nasz sympatyczny bohater wyszedł z niego bez szwanku. No ale teraz kolejne kłopoty przed nim, bo po prawej jest jakaś wielka ściana gruzu, który blokuje nam drogę. Najpierw musimy ten akumulator tutaj podłączyć do dźwigu, no i kombinować. Chodzi nam o to, by podnieść naszą ciuchcię i zobaczycie, co z nią zrobić. Więc tym przekręcamy z lewej na prawą stronę, a tutaj opuszczamy. No a z kolei tym podjeżdżamy w lewo bądź w prawo, zależy jak jesteśmy ustawieni. Dobrze, teraz opuśćmy ten, jak to się zwie, chwytak, tak to nazwę. I podjedźmy znów w prawą stronę, obróćmy się w prawo. No i spójrzcie, nie chciałem wam <laughs> mówić, co się stanie, bo to również bardzo fajny pomysł. I fajnie to wyglądało. Przechodzimy dalej do kolejnej planszy. No i tu jest taka kolejna zagadka. Wygląda groźnie, bo są aż 4 miejsca interaktywne. Właśnie, chyba tego nie powiedziałem, że miejsca interaktywne, one otaczają je takie białe obramowania, co jest pomysłem fajnym, bo nie ma tu pixel huntingu. Dobrze, musimy sprawić, by wszystkie koła były ustawione równolegle, właściwie kreski, te czarne kreski w tych kołach były ustawione równolegle. I możemy, na przykład klikając tutaj, resetujemy pozycję czarnej kreski. No i musimy tak to wszystko ustawić, by właśnie one wszystkie ustawiły się równolegle. Te dwie pierwsze są już chyba dobrze. I teraz czekajmy na trzecią. Tak. No i jak widzimy, takie latające jakieś roboty uaktywniliśmy.
To jest coś w rodzaju wiatraka. Spójrzmy. Również bardzo sympatycznie to wygląda, ale to jeszcze nie koniec naszej gry. To nie jest ten główny generator prądu. Jeden z nich nas zabrał ze sobą. No i jeśli chcemy, by nas puścił, to klikamy tutaj. Mamy główny generator elektryczny. <laughs> Niestety ten pan jakoś nie chce nas wpuścić do środka. Dlatego musimy go odłączyć od zasilania. Tak niepostrzeżenie to zrobiliśmy, on się nie zorientował i biedak runął w dół z mostu. Szkoda mi go. No ale przynajmniej możemy się dostać do środka i uratować miasto. Ale to jeszcze nie koniec. Na koniec, bo to już niestety ostatnia właściwie zagadka. Mamy coś trudniejszego. Widzimy, tą wtyczką właściwie nie możemy jej nigdzie włożyć. Dlatego tym takim krzesełkiem sterujemy tym czymś tutaj na górze, dobrze? Ach, widzicie, zawaliłem sprawę, bo ustawiłem to jednak błędnie, więc musimy zresetować pozycję tego urządzenia. Jeszcze raz w prawo i teraz kombinujmy. Teraz kombinujmy, no i teraz możemy włożyć wtyczkę w odpowiednie miejsce. Ale to znów nie koniec. Musimy w dalszym ciągu kombinować. Tak. Wtyczka trafiła do gniazdka. Misja zakończona. Przywróciliśmy prąd. Tak. Miasto i roboty znów żyły. Znów żyją. Proszę, jakie są sympatyczne. No i to już koniec. Made in Slovakia. Proszę, gra ze Słowacji ze specjalną dedykacją dla Tysona. No i co powiecie na Little Wheel? Mnie osobiście gra bardzo ujęła. I to pod niemal każdym względem. Nie jest trudna, oczywiście stopień trudności jest bardzo niewielki, ale nie o to w tej grze chodzi. Zachwyciła mnie artystyczną wizją tego świata, kolorystyką.
Zachwyciła mnie muzyką, zachwyciła mnie wdziękiem zarówno tego robocika, jak i wszystkich innych robotów, wszystkich, właściwie całego świata. Cały świat jest uroczy. No i zainteresowała mnie. Bardzo byłem ciekaw, co czeka mnie dalej, co czeka mnie na następnej planszy. Wszystko to po prostu sprawiło, wszystkie zdarzenia sprawiły, że chciałem poznać dalszy ciąg tej historii. Krótkiej, aczkolwiek bardzo sympatycznej. No cóż, jest to gra darmowa. Polecam ją każdemu z Was. I zapraszam do kolejnych let's playów w moim wykonaniu na moim kanale. Do usłyszenia, hej!